Hej, witajcie. Będę dzisiaj kręcił filmik, w zasadzie to mój pierwszy w Minecrafcie. O, i właśnie się tam w wodzie obudziłem, to jest nasz taki niby świat. No a więc, o, skrzynia, super. Nie wiem, czy niektórzy już wiedzą, ale wyszła wersja Minecrafta 1.3.2. Tak. Ja właśnie na niej gram. Fu, zabiorę sobie skrzynkę, nie będę już zbierał. Właśnie i na tym Minecrafcie można tak po prostu sobie zbierać. Nie no, czasami się budzicie. Nie, przepraszam. Jak są opcje świata i chcecie stworzyć nowy świat, to tam są opcje i tam możecie włączyć bonusową skrzynię albo coś. No i właśnie ona się akurat zespełniła obok mnie. Oczywiście są wiele takich skrzynek poumieszczane w świecie. Ja akurat znalazłem tutaj tylko taką jedną. Chodź tu. No, znalazłem taką jedną i chyba się... O, fajnie, mam kilof, już nie muszę kamienia wydobywać. I tak będę musiała, ale okej. Dobra, to szukamy nowego domu, posadzki do zaosiedlenia. Fu, fu, fu. Kilo, fu. Pi, potwory. Ho, ho. Dobra. Widzicie już, nie będę oszukiwał, bo... Aha, okej. Dobra. Nie będę oszukiwał, bo mam wgrane na latanie, na to, ale ja nie będę oszukiwał, nie przed moimi widzami. No właśnie, i teraz mam dość dużo drewna. I z moim skinem, coś związane, że mam Steve'a, to długa historia, bo przestało mi działać meta info i jakoś tak nie mogłem sobie zmienić skina, a miałem takiego fajnego. Dobra. To nie wiem. O, siema. A nie, was jest za dużo, nie będę was bił, bo mnie zaatakujecie. Nie lubię was. Okej, dobra. Może tak. Oj, o. Dobra, słuchajcie. Teraz nie wiem, co ja mam tak właściwie robić. Jeszcze tylko jedno to zrobię. Zacznę chyba robić dom, bo już nie pozostaje mi nic innego. Dobra. O, jest, osiągnięcie mam. Widi, widi.
Oczywiście to nie jest też Minecraft na modach, czyli nie ma żadnych modów, żadnych takich, tylko że... O, pustynia, może znajdę jakichś osadników albo coś, nie wiem, dobra. Takie te wioski może znajdę, ale ja chcę kaktusy, kaktusy, kaktusy. Dobra, mam 3 pochodnie i okej. A zbagowało mi się strasznie. Kurde, okej, dobra. To idziemy dalej. O, no tutaj też mi się tak, nie wiem, takie mam błędy gry, ale dobra. Już o, no tak brzozę zrobiłem, okej. Zaczniemy robić sobie chałupę. Raz, dwa, trzy. O, blisko świniak, super. Będzie żarełko. A w sumie to ja teraz je pozabijam, bo już jestem głodny. Siema. Patyk to zabójcza broń. Ła, ha, ha, ha. Ła, ha, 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 ha. To będzie poradnik, ła. Chyba. Nie, to będzie taki normalny survival. No chodź tu. Mam cię na muszce. Uwierz się w coś, jesteś goła. Zabiję cię. Jest. Ej, no nic mi nie dałaś? Czy dałaś? O, dałaś, twoje szczęście. Fuck. Okej, dobra. To teraz idziemy dokończyć nasz... Nie. Najpierw coś zjemy. Mięso. Mięso. Mięso jest bardzo zdrowe. Jedzcie mięso. Fu, fi, fa. Fi, fu. Tu będę sobie łowić ryby. W następnym odcinku postaram się zrobić wędkę. Ale nie mówi... Fuck. Super. Super. Fu, jak to by tu zrobić? Aha, okej, dobra, już rozumiem, już rozumiem. Dobra, będą takie drzwi dziwne. I teraz mam wełnę? Nie mam wełny. Jakie Żydy. Czekajcie. Może tak.
O, już wiem, już wiem. Albo nie. Dobra. Przede wszystkim mam do was taką prośbę, żebyście, jak ktoś ma konto na YouTubie, to żebyście, no wiecie, zasubskrybowali, skomentowali, no wiecie, takie normalne rzeczy. Okej, dobra. Bo mi, nie wiem, jakieś budowle mi mówcie, co ja mogę zrobić albo coś. O, dobra. Okay. To będzie taki ładny chodniczek. Ziemię będziemy mieli. Dobra. I teraz tylko wystarczy. Okej. Zrobimy. Oczywiście wiem, jeszcze będę musiał tutaj wprowadzić parę poprawek, bo to nawet nie jest jeszcze dom. Tylko podłoga i, jak to tak powiedzieć, pół ściany. Raz, dwa, trzy. Czemu ja to tu postawiłem? Tak się siebie zapytam. Okej. I w tym Minecrafcie 1.2.5 nie starczy. A nie, starczy, starczy. W tym Minecrafcie 1.2.5, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, łódka wcześniej się rozwalała na patyki i te. I fuck. Na patyki i drewno. No właśnie. A teraz jak... O, super, mamy drzwi. A teraz jak rozwalimy... Spadaj. Samą łódkę, tak, ona sama się rozwali, nie możemy jej rozwalać tak ręką, tylko ona musi się sama rozwalić, to wypada z niej łódka. No właśnie. I teraz powinienem sobie coś zrobić, ale jeszcze idę pod... No i mam... A nie, nie mam problemu, dobra. Później zrobię sobie mieczek, bo będę robił to co tam, to co się robi z nasion. To, dobra, nieważne.
A, farmę. Okej, to tniemy sobie drewno. Nie będę robił żadnych cięć ani nic takiego, bo to mi się nawet nie opłaca. To po prostu jak się nudzicie, że ja coś będę robił albo w kopalni, albo drewno ciął, to nie wiem, pójdźcie gdzieś, niech ten filmik leci. Potem jak usłyszycie, że coś jest fajnego, to po prostu przyjdźcie i obejrzcie sobie. Co ja robię? Aha, okej. To nie chcę skakać w moim domku. Nie lubię mojego domku. Fuck, noc się zbliża, a ja jeszcze nawet nie mam chałupy. Kurde, to mam pecha. Fuck, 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 fuck. Szybko, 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 szybko. Dobra, kidnie to. Muszę zrobić, żeby mi tutaj pająki... Nie, no pająki mi tu pewnie wejdą. Ale żeby żadne inne stworzenie brzydkie mi tutaj nie weszło. Fuck. Sorki, przepraszam was za to bardzo, ale muszę włączyć na pokojowy, bo zobaczcie, pewnie mi tutaj potwory wejdą. A ty co się gapisz? Dobra. Szybko porąbiemy jeszcze trochę drewna i będziemy chociaż mieli na te ściany. I jeszcze by się przydało jedną owcę. Tylko oczywiście nie wziąłem jeszcze jednej wełny, bo zabiłem 3. Nie wziąłem jeszcze jednej. No, błagam owca, błagam owca, błagam owca. Kurde, nie ma żadnej owcy. Jak trzeba, to ich nie ma. Okej, dobra. No co ty się tak gapisz? Chcesz tu u mnie zamieszkać? Tak? Dobra, to chodź tu. Mieszkaj ze mną. Mieszkaj. No chodź tu, mieszkaj ze mną. Jak tak chcesz. Koniecznie. Okej. Dobra, to ja już mam prawie skończony dach. Jeszcze tylko 5 mi zostało, muszę to wykorzystać. O, 3. Akurat, okej. Dobra. To to schowamy. No super. Dobra. Czyli będziemy musieli tę noc przeczekać, bo ja tego nie chcę. Głupie drzwi. Nie mogę do nich trafić. Okej. Dobra. Raz, dwa, trzy.